Dzień dobry. Witam serdecznie w kolejnej odsłonie programu na temat patologii w polskim IT. Dzisiejszym moim i Państwa gościem jest znany recydywista Jakub P. Dziękujemy, Jakubie, za przyjęcie zaproszenia. Powiedz, jak to się stało? Dlaczego? Dlaczego wywołałeś te zamieszki?
Ja wywołałem zamieszki? Ja? To nie, nie, nie. Było tak, nie? Siedzę przy kodzie i sobie dowożę te scam coiny jak co poniedziałek, piątek, wiadomo, oddajemy. No i oddaję, nie? I wszystko działa, ale mi build nie przychodzi. I patrzę, tam jakiś test coverage. No i że 100%. No a ja mam 9.9. No to mówię, zmieniam na 9.9 i wszystko działa. Przecież przetestowane jest, ładnie hula. Wszystkie te zachowania odkryłem tym event stormingiem tam z chłopakami razem. No i zmieniam 9.9, a oni mnie na rozmowę z jakimś tam Quality Assurance Delivery Manager. No dobra, to idę, idę i on mówi, że ma być 100%. To ja mówię, ale przecież przetestowałem te wszystkie rzeczy. A on mówi, ale tutaj zobacz, te z requesty z call center, DTOsy masz. No i gettery, settery nie są przetestowane. No to ja mówię, chyba tego nie muszę testować. A on, że trzeba. No to wyszedłem i mówię, w Pythonie ze szwagrem napisaliśmy taki skrypt. No i wszystkie testy, asserty tam wyrzuciliśmy, nie? I nadal 100%, a już się nic nie testuje. No i tak się zaczęło.
Sprytne. I myślę, że co, że lepiej nie dawać takiej metryki 100% pokrycia testami kodu, tylko testować to, co ma sens.
No ja mu mówię, to jest wstęp do rozmowy. Jak jest 0, to jakaś informacja, 30 informacja, ale 100 to nie jest żaden cel. Mogę mieć 100, w Pythonie zrobiliśmy ze szwagrem, jeden wieczór. 100% pokrycia, 0 jakości.
Daje do myślenia. Dziękujemy za podzielenie się swoją historią. Do zobaczenia.